Jak wyłączyć na stałe okno z powiadomieniami, żeby nie pokazywało się przy każdym zalogowaniu? Tutaj mamy nasze konto w NoviCloudzie. No i na dzień dobry po zalogowaniu widzimy sobie ten, to okienko z powiadomieniami, które staramy się tutaj jakieś ważne, istotne rzeczy Wam przedstawiać. W tej chwili widzi, wisi jeszcze powiadomienie o dzisiejszym spotkaniu oraz informacja o, dość długo już ona się tutaj wyświetla, natomiast uznałem, że to jest bardzo fajna i ciekawa funkcjonalność, dużo zmieniająca, dlatego zdecydowaliśmy, żeby ten komunikat o kalkulacji cen sprzedaży wyświetlał nam się troszkę dłużej. Faktycznie w tej chwili nie ma funkcjonalności na zasadzie, nie wiem, nie pokazuj więcej tego okna w moim koncie. Można jedynie zamknąć albo u dołu, albo iksikiem. Natomiast te komunikaty staramy się po kilku dniach, gdy przestają być aktualne, ściągać, ale uwaga słuszna, postaramy się znaleźć rozwiązanie, aby ktoś, kto przeczytał, zapoznał się z jakąś informacją i nie ma potrzeby jej ponowny raz wyświetlać, aby mógł właśnie odznaczyć taką opcję. I w myśl za tym rozwiązaniem myślę, że fajną funkcją byłoby gdzieś umieszczenie takiego zbioru tych archiwalnych powiadomień, tak abyście mogli sobie w przyszłości też wrócić do tych powiadomień, do informacji o webinarach czy o, do linków dotyczących jakichś filmów. Czy będzie możliwość całkowitego usuwania towaru w systemie NoviCloud, a nie tylko ustawić jako nieaktywny? Panie Fryderyku i wszyscy Państwo, nie będzie takiej możliwości. Jest to związane z założeniem, z samą ideą i filozofią tworzenia naszej bazy danych, więc raz założony towar musi zostać z nami na zawsze do tej, do końca, kiedy korzystamy z systemu. Towary usuwane są na stałe jedynie funkcją wyczyszczenia bazy danych, ale wtedy cała baza zostaje skasowana i od nowa możemy zakładać towary. Natomiast podejrzewam, że pytanie, czy potrzeba takiego działania bierze się stąd, że raz wykorzystany kod danego towaru, przez to, że nie usuwamy kodu towaru na stałe, cały czas nam wisi w systemie. Więc tutaj moja podpowiedź zawsze jest dla klientów taka, jeśli chcemy ponownie wykorzystać jakiś kod na innej kartotece, to musimy sobie po pierwsze tą kartotekę niepotrzebną najlepiej usunąć, żeby nam nie przeszkadzała, i dodatkowo kod, który był wykorzystywany na tej usuniętej kartotece, zmienić go. Ja polecam dopisanie przedrostka na przykład U, tak abyśmy wiedzieli, że to jest kod usunięty, a dodanie tego przedrostka skutkuje nam tym, że dany kod, ten stary, dotychczas wykorzystywany, automatycznie się nam zwalnia i można go ponownie wykorzystać. Jak obsłużyć sprzedaż, gdy klient w ciągu miesiąca kilka razy otrzymuje towar, a na koniec miesiąca chcemy mu wystawić dokument zbiorczy sprzedaży?
Mamy tutaj, jeśli chodzi o funkcjonalność samej kasy fiskalnej, to żeby to wykonać na kasie fiskalnej, należałoby w ciągu miesiąca, nie wiem, założyć, otworzyć sobie paragon dla danego klienta, dodawać jakieś pozycje. Załóżmy, ktoś zabrał jakiś tam towar dzisiaj, dodajemy taki towar do paragonu. Możemy tutaj sobie dodać też do takiego paragonu I D klienta, jeśli mamy takiego klienta, albo założyć takiego klienta i dopisać go, dowiązać go do tego paragonu, tak abyśmy łatwiej tutaj mogli powiązać dany paragon z klientem. No i tutaj, jeśli chodzi o funkcjonalność samej kasy, to moglibyśmy korzystać z parkowania paragonów. To znaczy parkuję sobie paragon, mogę ustawić od razu wydruk zamówienia, gdzie będziemy mieli na takim paragonie zaparkowanym pokazane ilości towaru, które wydaliśmy klientowi. I taki paragon sobie odparkowujemy przy następnej wizycie klienta, dodajemy kolejne pozycje i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, to się wiąże z pewnymi niedogodnościami. Po pierwsze, nie mamy jak przyjąć płatności za taki wydany towar. Po drugie, taki paragon może być przez użytkownika edytowany i to w zasadzie, to w zasadzie tyle. Natomiast na koniec miesiąca możemy taką sprzedaż, gdzie sobie zbieraliśmy różne pozycje, zamknąć paragonem bądź fakturą imienną, czy to fakturą na firmę. To jest jedna taka możliwość. Drugą możliwość, jaką widzę, stworzenie sobie po prostu paragonów w ciągu miesiąca kilku paragonów. Oczywiście można tu dodać operat klienta do takiego paragonu lub N I P, jeśli to jest paragon na firmę. No i za każdym razem wydajemy towar, klient dostaje paragon, płaci za niego, a na końcu miesiąca możemy sobie w NoviCloudzie wystawić fakturę zbiorczą do wszystkich tych paragonów wystawianych w ciągu miesiąca. Tutaj uwaga, w kasie fiskalnej możemy wystawić fakturę tylko do jednego paragonu, a w NoviCloudzie możemy wystawić fakturę podpinając na przykład dwa, trzy paragony z danego miesiąca. Więc takie dwie możliwości tutaj, tutaj widzę. Jak zarządzać wielopakami, które chcemy sprzedawać pojedynczo? Jak przyjmować towar? Jak dokonywać korekty, kiedy mamy dodatni stan magazynowy na wielopaku, a ujemny na pojedynczych produktach? Tutaj, żeby pokazać, jak sobie z tym radzić, tak naprawdę mamy tutaj dwie, niezaledwie sytuacje. Pierwsza sytuacja, czyli stworzyliśmy sobie dwie kartoteki, na wielopakach mamy dostawę, przyjmujemy, a sprzedaż prowadzimy z drugiej kartoteki pojedynczych sztuk, co powoduje nam tą właśnie rozbieżność, że na jednej kartotece mamy stany dodatnie, na drugiej ujemne i jakoś to musimy sobie zbilansować. Natomiast to zasadnicze pytanie, jak zarządzać wielopakami, które chcemy sprzedawać, no to ja tutaj korzystam zawsze albo polecam korzystać z kodów dowiązanych. I teraz pokrótce postaram się pokazać, Jak to można sobie tutaj radzić? Mamy taką sytuację, patrząc na NoviCloud, mamy kartotekę piwo dwa, puszka pięćset mililitrów o kodzie pięć tysięcy szesnaście, mam stan ujemny minus dwanaście. To jest ta, ten przykład właśnie kartoteki pojedynczej sztuki, z której prowadzę sobie sprzedaż pięć tysięcy szesnaście i wystawiłem kolejny paragon, za chwileczkę nam tutaj zjedzie ze stanu kolejna sztuka. Drugi, druga kartoteka, piwo dwa, czteropak pięćset mililitrów. No i jak widzimy, tutaj mamy stan dodatni. Na tą kartotekę do tej pory przyjmowaliśmy sobie dostawy. Nie ma tutaj w NoviCloudzie jakiegoś takiego mechanizmu, który mógłby zbilansować te kartoteki jakimś jednym ruchem. Natomiast można sobie, co trzeba zrobić, żeby tutaj doprowadzić do jakiegoś wyrównania tych stanów? Trzeba zrobić dwa dokumenty, które się wzajemnie zbilansują, mianowicie dokument R W, którym ściągniemy odpowiednią ilość sztuk z wielopaku i dokument P W, którym przyjmiemy ilość sztuk na pojedynczą kartotekę. Widzimy, że sprzedaliśmy w tej chwili dwanaście sztuk piwa, więc żeby to zbilansować, dwanaście sztuk, mamy oczywiście trzy wielopaki po cztery sztuki, więc tworzymy sobie dokument wewnętrzny, jakim jest R W i robimy sobie, szukamy naszego wielopaku ze stanem trzydzieści. Pokażmy tutaj całą tabelę i ściągam sobie trzy sztuki z takiego, z takiej kartoteki. Widzimy, że ona była kupiona po osiem złotych za sztukę, więc ściągam trzy sztuki o wartości dwadzieścia cztery złote. Zapisuję taki dokument. Następnie tworzę sobie dokument do zbilansowania, czyli P W i tym razem odszukuję kartotekę mojej pojedynczej sztuki. Wybieram sobie kartotekę i tak jak mówiłem wcześniej, mamy tutaj dwanaście sztuk do zbilansowania. Cena akurat jest taka, jaka była, czyli dwa złote, co daje nam razem dwadzieścia cztery złote, czyli te dokumenty nam się wartościowo bilansują. Gdyby była inna cena, no to musielibyśmy sobie tutaj oczywiście dostosować tak, aby wartość tego dokumentu R W i P W była taka sama.
I widzimy, mamy tutaj te dwa dokumenty, dwadzieścia cztery złote na P W, minus dwadzieścia cztery złote na R W. I zobaczmy teraz w kartotekę towarów. Mieliśmy trzydzieści sztuk wielopaku, ściągnęliśmy trzy sztuki, mieliśmy minus dwanaście, wyzerowaliśmy sobie to do zera i w międzyczasie wskoczyła nam ta jedna sztuka z paragonu, który przed chwileczką wystawiłem, więc stan znów nam się zaburzył. Moglibyśmy tutaj ściągnąć więcej, tak aby na kartotece Piwo dwa była większa ilość, aby przez jakiś czas, gdy będziemy go sprzedawać, ten stan był nadal dodatni. No i tutaj jeśli mamy taką sytuację, że przyjęliśmy sobie dwie kartoteki, na jednej mamy przyjęcie, na drugiej mamy sprzedaż, no to co jakiś czas cyklicznie musimy sobie taką, taką operację wykonywać. Rozchód bilansujemy przychodem wewnętrznym, no i w ten sposób możemy tutaj kontrolować te stany magazynowe. Natomiast zdecydowanie lepszą sytuacją jest druga sytuacja, taka optymalna, o której chciałbym teraz powiedzieć. Mianowicie wchodzę sobie, założyłem sobie kartotekę, piwo puszka pięćset mililitrów, to jest też kartoteka pojedynczej sztuki, ale w tej kartotece mamy coś takiego jak kod dodatkowy. Dodałem sobie tutaj kod dodatkowy, kod pięćset piętnaście i to jest mój kod wielopaku. Oczywiście to w realnej sytuacji będą kody E A N, które mamy nadrukowane czy to na opakowaniach zbiorczych, czy na pojedynczych puszkach. W opisie tak naprawdę mogę sobie dać dowolny opis, jest to tylko dla mnie informacja, ta, ta nazwa nie jest nigdzie umieszczana ani na paragonach, ani w dokumentach, tylko odnosi się do tego, żebyśmy wiedzieli, co to jest za produkt. Gdybyśmy na przykład robili eksport kodów dodatkowych, wtedy ten opis przy eksporcie będzie używany. No i w opisie wpisałem sobie cztery razy piwo puszka pięćset mililitrów, czyli to, co mam w nazwie głównej. Ilość w opakowaniu zbiorczym wskazałem cztery. I tutaj dodatkowa jest możliwość wybrania poziomu cen. Zdecydowałem, że piwo sprzedawane z tego kodu pięćset piętnaście nie będzie sprzedawane w cenie detalicznej, tak jak z kodu pięćset trzynaście, tylko w cenie dodatkowej. Teraz przejdę sobie do zakładki ceny i widzimy tutaj mamy cenę detaliczną. Jest to cena, której sprzedaję standardowo na kasie, czyli tą główną kartotekę, czyli kod pięćset trzynaście. Natomiast gdy sprzedam sobie z kodu pięćset dwanaście, jak widzieliście przed chwilą, wskazałem, że mamy towar sprzedać w cenie dodatkowej. Tutaj ustawiłem sobie cenę trzy dwadzieścia cztery, czyli zakładając taką tak naprawdę delikatną promocję. Gdy klient kupuje mi wielopak, no to chcę mu dać jakiś tam rabat, od razu zaciągnie mi się ta niższa cena. Zobaczmy, jak to zadziała na naszej kasie fiskalnej. Mamy piwo puszka pięćset mililitrów, tak? pięć tysięcy trzynaście, kod Skoczyła mi jedna sztuka w cenie trzy dwadzieścia dziewięć. Teraz chcę sprzedać wielopak. Wpisuję kod pięć tysięcy piętnaście i tak samo zatwierdzam kod. Jak widzimy, nazwa jest taka sama, czyli system zaciągnął dane z tej głównej kartoteki, czyli piwo puszka pięćset mililitrów. Natomiast w pozycji ilość mamy cztery sztuki i przemnożone razy tą niższą cenę trzy dwadzieścia cztery, łącznie dwanaście dziewięćdziesiąt sześć. Czyli system rozpoznał, że sprzedając piwo z innego kodu, mam tę kartotekę główną przemnożyć przez ilość w opakowaniu zbiorczym i zastosować specjalną cenę. Wystawię sobie paragon i wykonamy synchronizację kasy. I zobaczmy, co się stanie w naszym towarze. Tutaj kasa sam nam synchronizuje. Za chwileczkę w NoviCloudzie pokaże mi się ten dokument. Czyli tak wygląda sprzedaż na kodach pojedynczej sztuki i na kodach wielopaku. Dzięki temu możemy sobie tutaj, że tak powiem, na bieżąco regulować stan magazynowy, bo nieważne, czy klient kupi od nas wielopak, czy kupi od nas pojedynczą sztukę, wszystkie te ilości są ściągane z jednej kartoteki. Dlatego mamy, o, tak wygląda paragon w NoviCloudzie, dlatego mamy tutaj cały czas na bieżąco stan regulowany i nie musimy korzystać z tej procedury, o której wcześniej wspomniałem, czyli procedury R W i P W. Natomiast jeśli chodzi o przyjęcie dostaw, to jak tutaj powinniśmy zadziałać? Bierzemy sobie dokument, tworzymy nowy dokument od dostawcy, przyjmujemy sobie fakturę, zaimportujemy sobie fakturę w formacie Eurocash i mam faktura wielopak, bo taki plik dostałem. Ok, żebyście tutaj Państwo jeszcze widzieli, skąd mi się to wzięło. Mam fakturę, gdzie mam trzydzieści sztuk towaru, piwo o kodzie pięć tysięcy piętnaście. I ten plik zaimportowałem sobie do NoviClouda, a w NoviCloudzie system zaciągnął mi inny kod pięć tysięcy trzynaście, czyli automatycznie zrobił to samo, co przy sprzedaży. Importujemy fakturę, gdzie mamy towar, trzydzieści sztuk towaru o kodzie pięć tysięcy piętnaście. System wie, że to jest kod wielopaku, dlatego zaciąga nam kartotekę główną, mnożąc ilość odpowiednio przez ilość w opakowaniu zbiorczym i ustalając odpowiednio cenę zakupu. I zapisuję taki dokument.
I system tutaj od razu przyjął to, mimo iż na fakturze mam wielopak, to system przyjmuje mi ilości na pojedynczą kartotekę i nie mam też tej potrzeby regulowania R W do P W. Więc jeśli sobie odpowiednio stworzymy bazę danych i zbijemy w ten sposób do jednej kartoteki, no to pewne automatyczne mechanizmy zarówno przy sprzedaży, jak i przy przyjęciu towaru pozwalają nam widzieć stan aktualny na bieżąco, wyrażony w ilości pojedynczych sztuk danego towaru. Jak działa karta klienta, jak nabijają się punkty, jak je wymienić, jak zobaczyć, ile klientów, klient ma punktów. W kasie fiskalnej w systemie NoviCloud mamy dwie sytuacje, o których możemy powiedzieć, że to są karty klienta. Zwykła, prosta karta rabatowa, jak to nazwiemy. Od razu pokażę, żebyśmy wiedzieli, gdzie jesteśmy. Mamy kartę w administracji, konfiguracja, mamy coś takiego jak formaty kart rabatowych, gdzie możemy sobie zdefiniować jakąś kartę rabatową. Możemy tutaj ustalić datę ważności danej karty, jakiś rabat, który jest udzielany na taką kartę. Możemy sobie zdefiniować dziesięć poziomów różnych rabatów. I ten, to rabatowanie, te karty rabatowe służą nam jedynie do tego, aby w momencie sprzedaży klient, legitymując się taką kartą, otrzymał odpowiednio wysoki rabat, jaki przypisaliśmy do tej karty. I tyle. Na takie karty nie zbieramy punktów, nie mamy możliwości jakichś dalszych analiz czy, czy prowadzenia tutaj programu lojalnościowego. Żeby korzystać z takiej pełnej lojalnościówki, do tego służy nam moduł P C Loyalty, który sobie włączamy w ustawieniach. On ma dwa warianty, P C, P C Loyalty Offline i Online. Przy tych modułach mamy instrukcję obsługi, a moduł konfigurujemy sobie w zakładce P C Loyalty. Natomiast to, o czym wspomniałem na samym początku spotkania, jest to bardzo duży temat, obszerny, na który poświęcimy osobne spotkanie i pewnie przygotujemy dodatkową jakąś szczegółową wideoinstrukcję, ponieważ mam wrażenie, czy jestem przekonany, że wypadałoby, że tak powiem, kilka nawet różnych instruktaży przeprowadzić dla poszczególnych funkcji, poszczególnych funkcjonalności samego, całego modułu P C Loyalty. Jak widzicie, tutaj mamy, możemy dodawać klientów, dodawać reguły rabatowe, wyglądać to, o czym tutaj Pani pytała, stan karty, stan konta, historię karty i tak dalej. Więc zachęcam do zapoznania się z instrukcją tego modułu, spróbowaniem do próby poradzenia sobie z konfiguracją takiego modułu P C Loyalty. Gdyby były jakieś problemy, to odsyłam do tych kanałów wsparcia, o których wspominałem na, na początku w ankiecie. A z czasem będziemy tutaj też wychodzić z informacją o dodatkowym szkoleniu czy, czy jakimś filmie instruktażowym dotyczącym tego modułu. Czy jest możliwość oznaczenia opłaconych faktur przelewowych w NoviCloud i czy jest możliwość wyświetlania przypomnień o nieopłaconych w terminie fakturach? Rozumiem, że chodzi o faktury wystawiane w systemie NoviCloud. Jeśli tak, to oczywiście mamy moduł zarządzania fakturami, moduł, inaczej sekcję rozliczenia z dostawcami i wtedy możemy sobie wyświetlać faktury, stan należności, natomiast możliwość oznaczenia opłaconych. No, faktury wystawiane czy przyjmowane od dostawców rozliczamy, czyli wystawiamy sobie dokument, który nam rozlicza taką fakturę i oczywiście regulujemy sobie tutaj rozliczaniem tych faktur. Natomiast jeśli chodzi o faktury wystawione w kasie fiskalnej dla odbiorców, no to takimi fakturami no, nie mamy możliwości zarządzania rozliczeniem takich faktur. Widzimy takie faktury jedynie w sekcji, w zakładce rozliczenia, transakcje, przepraszam, w zakładce transakcje w kartotece danego kontrahenta. Czy w NoviCloud będą receptury? W NoviCloud, jeśli myślimy o recepturach pełnej funkcjonalności, jaką są receptury wykorzystywane w systemach gastronomicznych, to takich receptur raczej nie będzie. Przynajmniej nie wielokrotnie pytali użytkownicy, klienci systemu o taką możliwość. Natomiast zdecydowaliśmy, że tutaj w tą stronę na obecnym etapie systemu NoviCloud nie będziemy prowadzić rozwoju. W jakimś stosunkowo niedługim czasie będziemy chcieli wprowadzić pewną, pewne takie uproszczone receptury, mianowicie coś, co niektórzy nazywają produkcją, czyli takie działanie, gdzie będziemy mogli zapisać jakąś definicję receptury, chociażby te wielopaki, czyli jeśli mamy to, co robiłem, dokument R W do P W, jeśli będziemy mogli, stworzymy sobie gdzieś w systemie definicję, że moja jakaś tam, nie wiem, produkcja, dajmy na to piwa, będzie polegała na tym, że z iluś tam sztuk danego kodu robię jedną sztukę innego kodu. Wtedy będziemy mogli tutaj sobie jednym kliknięciem wyzwolić taki mechanizm, który utworzy nam dokument R W do P W i wtedy automatycznie te stany nam się wyregulują.
Albo w drugą stronę, jeśli tworzymy, dajmy na to, zestaw obiadowy, który składa się z kotleta schabowego i porcji ziemniaków, no to sprzedajemy na kasie fiskalnej pojedyncze produkty, czyli osobne. Inaczej, tworzymy sobie kartotekę zestaw obiadowy, która wiemy, że składa się właśnie z tych dwóch towarów i tworząc odpowiednią definicję, sprzedajemy sobie na zestawie, mamy stan ujemny zestawu, no i wyzwalając taką produkcję, system automatycznie nam zbije poszczególne produkty, ściągnie z odpowiednich kartotek i przyjmie na tą kartotekę zestawu. Czy jest możliwość zdalnego ustawiania kafelków sprzedaży w kasach One Online, by nie ustawiać każdej kasy ręcznie, pani Sandra? Zdalnego ustawiania interfejsu użytkownika w kasach, czy to One, czy Next, niestety nie ma. Możemy sobie radzić tutaj przy pomocy przenoszenia konfiguracji kasy z archiwum, archiwizując jakąś jedną kasę. Natomiast jeśli te kasy pracują i jest potrzeba w momencie, gdy już na każdych kasach jakieś mamy bazę i utworzone dokumenty, dołożenia jakiejś funkcjonalności czy zmienienia interfejsu, no to wtedy korzystanie z tego archiwum nie będzie, no, nie będzie można tego wykorzystać. Można to wykorzystać, gdy na przykład mamy kasę fiskalną, na której pracujemy i ma ona jakiś fajny układ, który nam się podoba i na przykład kupujemy sobie kolejną kasę, chcemy stworzyć dodatkowy, że tak powiem, dodatkowe stanowisko sprzedaży lub rozszerzamy swoją działalność i na każdej kolejnej kasie chcemy mieć taki sam interfejs. No wtedy w bardzo prosty sposób robimy z głównej kasy archiwum, przeno odtwarzamy na kolejnej kasie i wtedy mamy układ kafelków i całą konfigurację kasy taką samą jak na tej kasie wzorcowej. Natomiast, tak jak wspomniałem, jeśli kasy już pracują, no to w tej chwili nie ma takiej możliwości skorzystania z tej funkcjonalności. Czy będzie możliwość wyświetlenia kolumny asortyment na liście towarów? Myślę, że tak. Jeśli jest taki postulat, to, to przyjmuję to jako, jako uwagę od użytkownika i pomyślimy. Przyznam, że chyba pierwszy raz słyszę taki postulat, więc jeśli jest taka potrzeba z rynku, no to, to myślę, że nie ma problemu, aby tutaj dodatkową kolumnę asortyment wyświetlić. Przy okazji, jak jesteśmy przy takim wyświetlaniu, to pokażę sobie jedną rzecz, o której też czasem ze zdziwieniem klienci reagują, gdy pokazuję, że jest taka możliwość. Tak naprawdę dwie rzeczy. Jedna to jeśli chodzi o wygląd tabeli towary. Domyślny wygląd ustawiony ma tam swoje kolumny, z których korzystam. Ja akurat w tej chwili mam taki układ kolumn, natomiast jeśli chciałbym jakąś kolumnę wyrzucić z tego widoku bądź dodać inną, to najeżdżam sobie na prawy górny róg wiersza z nagłówkiem. Pojawia mi się taka zębatka, klikam w zębatkę i rozwijają mi się wszystkie kolumny, które mogę sobie w tej chwili dodatkowo wyświetlić lub przestać je wyświetlać. Na przykład znacznika W W W nie potrzebuję, więc go sobie odepnę. Hmm, powiedzmy, że ceny ewidencyjnej netto też nie potrzebuję. No i mam taki układ kolumn. I teraz, jeśli wyloguję się z mojego systemu, a następnie zaloguję się ponownie, to w momencie wylogowania system zapisuje sobie stan kolumn, w ogóle wszystkich takich domyślnych parametrów, przypisuje do danego konta i przy kolejnym logowaniu będzie nam wyświetlał taki stan, jaki przy ostatnim wylogowaniu zapisali, zostawiliśmy sobie w ramach konta. To dotyczy, o jak widzimy, mam widok takich kolumn, taki jak pozostawiłem poprzednio. To dotyczy, dotyczy też różnych innych miejsc programu, tworząc, nie wiem, przeglądając dokumenty czy przy raportach, pewne ustawienia są zapamiętywane, tak aby przy kolejnym włączeniu programu mieć taki sam wygląd interfejsu. Natomiast jest to istotnym tutaj jest, że należy się prawidłowo wylogować. Gdybyśmy zmienili jakiś układ kolumn, a następnie na przykład zamknęli okno przeglądarki, to te dane nie zostaną zapamiętane. Zapamiętanie następuje tylko przy wylogowaniu przez funkcję wyloguj.